Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym vlogu. My dzisiaj udajemy się na kolejny już zlot na naszą dolinę do Sołuszowej. Ja jadę tutaj BMK-ą i ciągnę przyczepę kempingową. Zresztą zaraz wam pokażę w lusterku. A Asia jedzie drugim samochodem i ciągnie, słuchajcie, naszego food trucka, bo oczywiście naszego food trucka nie może zabraknąć na każdym zlocie. Także mamy jeszcze jakieś tam, słuchajcie, 51 minut. W tym momencie jakiś tu koreczek przed Krakowem nas złapał jakieś 4-5 minut, ale musimy go, że tak powiem, przestać i co? I widzimy się już na miejscu. Moi drodzy, mała przerwa z mojej strony. Musiałem akurat zjechać na stację benzynową tutaj BP i wymienić butle, bo mieliśmy obydwie puste. Potrzebowałem Dome Light butle, tak? Więc wymiana butli na chwilę obecną, tak? Czyli październik mamy 2022, 119 zł. Butla wymieniona. No i za chwilę będę się starał wyjechać. Tu jest dość ciasno wszędzie, bo tu i Biedronka, i KFC, i akurat BP w remoncie, ale jakoś powinienem dać rady, także do później. Już kilka załóg rozkładanych widzę, także pierwszy nie będę. Asia już jest na miejscu, bo przez to, że ja się musiałem zatrzymać, słuchajcie, na tej stacji paliw i tam mi chwilę zeszło z tą wymianą butli gazowej, no to niestety kurczę, ale teraz nie będę pierwszy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć moi mili.
Kolejny dzień zlotu przed nami. Jesteśmy oczywiście na naszej dolinie. I zobaczcie, co tu przed sobą widzę. Boczek w akcji. Będziemy jeść pyszne jedzonko. Tu już też mamy pyszne jedzonko od samego rana. Cieszymy się goframi. Przyjechali strażacy. Będzie zaraz pokaz, więc idziemy zobaczyć, co tam się dzieje.
Rozwija się dzień, bardzo fajnie. Pogodę mamy, no słoneczko gdzieś tam nam od rana się próbuje przebić, nawet chwilę było. Ale słuchajcie, mam nadzieję, że nie będzie tylko padało. A dzisiaj podobno najgorszy dzień, jeżeli chodzi o pogodę.
Najbrzydszy niby miał być, ale wcale nie jest brzydki, więc to nas pociesza, że jutro będzie jeszcze lepiej.
Dobra, idziemy do...
Ale idziemy jeszcze zobaczyć w gary. Idziemy zobaczyć w gary.
Tylko wiesz o tym, że oni sobie wezmą to zdjęcie i będą lotkami sobie rzucać.
<laughs> I kto trafi?
No.
A wiesz, gdzie jest dziesiątka?
Nie będzie tak strasznie.
Bo czy wiesz, gdzie jest dziesiątka?
Tak, dokładnie.
Idziemy pokukać w gary, słuchajcie.
Teraz to Śniak.
O.
Nie, nie, nie. No, gęste jest.
Taka ja jestem fotogeniczny.
Aletka, co robimy?
Budujemy.
Ej,
Boczek, ty jesteś, przepraszam, tylko nadzorcą dzisiaj?
Tak, dokładnie.
Zaprząg was do roboty, a ty tylko stoi, co?
Wiesz, jak się mówi, Dajcie mi ludzi, ja to zrobię.
No to słuchajcie, później cała chwała przypadnie komu?
A drugie moje hasło, wiesz jakie jest?
Mów.
35 lat gotowałem świniom, to tu nie ugotuję.
Teraz podniesiemy ogień.
Żebyście dobrze wiedzieli, co tu się dzieje. Czekajcie, czekajcie.
Już wiecie, dlaczego Grzegorz nie ma grzywki?
Ej, zawrota teraz, nie?
Daniel, idę do ciebie teraz.
Chciałeś coś ugotować, Mario, tak?
Dobrze, teraz nie, tu Daniel po prostu sos mówi, że już ma.
Zasmażka.
Zasmażka.
Pokaż, pokaż, pokaż.
Co to mamy?
Pędzony nocą.
Bimber.
Wprowadzamy na rynek, ale nam się jest ciężko przebić z akcyzą.
Mario, żyjesz? Żyjesz?
Weszło, ale...
No. Dobra, takie ma być, nie?
Dobra, dobra. Tu wszyscy się dziwią, czy coś wyjdzie z tego, nie?
Z najlepszej firmy, polecam.
Do sklepu.
No jest tego.
Przychodzi facet do sklepu.
Ile mam tego?
Troszeczkę.
No ile się sypnie, nie?
Jeszcze.
Przychodzi facet do sklepu monopolowego.
Coś ty syp.
I Marzenka i mieszamy. Ale jak pachnie.
Ja się dwóch kumpli na dyskotece, a jeden mówi, ty tu masz, mówi, gadane. Co zagadasz z dupą, to jest twoja.
A ten na Facebooka dalej nawet.
Co zagadasz z dupą, to jest twoja. Mówi masakra. A on, chłopie, no przecież ty też umiesz. Nie, ja nie potrafię tak zagadać jak ty. U mnie się to jakoś nie klei. Mówi, jak to nie? Widzisz tą blondynkę, co poszła do kibla? No, podejdź do niej i powiedz normalnie, cześć, jak się masz i w ogóle, chłopie, to wszystko. Ale nie, ja tak nie potrafię, to się nie klei. On podejdź normalnie, chłopie, i się zapytaj. I ten koleś stanął przed tym kiblem, ta laska wychodzi, a on do niej cześć, a ona, no witam, a on srałaś?
Jola, całe życie ze świrami, nie?
Dokładnie.
Artek zwany Boczkiem i Daniel wychodzą na górę.
Ratujemy świat.
A mają coś bardzo ważnego do przekazania.
Ludzie! Ludzie, ludzie, co wy śpicie? Co wy cegiełki nie widzicie?
Kupujcie cegiełki dla OSP!
500 plus dostajecie? Dzieciom cegiełki nie kupujecie?
Cegiełka 3 dychy kosztuje, a życie ratuje!
Tak! Pokażę wam, jak wyglądają cegiełki. Cegiełka numer 36. Pomoc dla rodziny strażaka Andrzeja OSP, Balice, który zginął tragicznie na służbie. Co przy kuchni się zmienia?
Kucharz.
Ty, no dajże trochę, kurde.
Masz z tej strony zabrać.
Miodzio, miodzio.
A wiesz, co jest powodem tego, że jest zajebiste takie moro?
No.
Podstawa to jest dobra kapusta.
No tak.
Ja tu widzę Daniela, słuchajcie, i on idzie z takimi dwoma miseczkami. Patrzcie się, jaka ja jestem pazerna.
A Jacakowa to zachłanna, nie?
Ale ile macie na ten?
Widać, widać.
Proszę, Madi też wie, że trzeba iść w kolejkę, nie? Idź, staj, Madi, stój w kolejce.
Widzisz, następny, popatrz jakie małe miski.
No, tylko ja z takim garem idę.
Macie chochle! Zobaczcie, co ona mi przyniosła!
W szufladzie, jak jeszcze raz, jaka była kwaśnica?
Niebo.
Pyszna, to prawda, to prawda. Zjedliśmy z takim smakiem, że nawet nie pokazałam. <laughs> O, a teraz co mamy?
Wielkie zawody.
Co mamy? Zawody, tak? Zawody, zawody. Dobra, zobaczcie, pierwszy zrzucony, drugi zrzucony.
O, pięknie, jeden sobie poszedł, drugi. Poszedł, trzeci poszedł. No kurde, brawo! Najlepszy czas!
Będzie nagroda, no!
Proszę bardzo.
Złośliwość rzeczy martwych się nam przytrafiła, mikrofon nie nagrał dźwięku, więc muszę to troszeczkę naprawić i opowiedzieć Wam. Otóż jeżdżąc na kempingi spotykamy ludzi, którzy mają świetne produkty czy rozwiązania, które ułatwiają i czynią jeszcze przyjemniejszym podróżowanie kamperem czy przyczepą. Taki produkt, jakim jest zacieniacz, szyje i sprzedaje Marzena. Fajne w tym właśnie jest to, że osoby, które same uprawiają karawaning, doskonale znają wszystkie cechy, jakie powinien posiadać dany produkt, a kupowanie produktów od małych producentów dodatkowo mnie cieszy, gdyż zapewnia indywidualne podejście do klienta i jego potrzeb. Zacieniacz uszyty jest dodatkowo dokładnie pod wymiar markizy z wysokiej jakości materiałów. Montaż jest prosty, gdyż wsuwamy go po prostu do kedry, a dołem przytwierdzamy śledziami do podłoża. I to wszystko. W upalny dzień zapewni nam schronienie od słońca, nie zasłaniając nam pięknego widoku na morze czy góry. W mojej ocenie daje też trochę intymności i sprawia przytulny obraz przyczepy i otoczenia. Jak na kamperowy produkt przystało, nie zabierze też dużo miejsca, a żeby nie było kłopotu z przechowywaniem, dodatkowo jest w komplecie pokrowiec. Ja bardzo Wam polecam ten produkt, jeżeli też uważacie, że chcecie sobie taki zacieniacz sprawić, to dzwońcie i piszcie do Marzeny. Jej będzie bardzo miło z tego powodu, a ja gwarantuję Wam miłą i fachową obsługę i świetny produkt.
Moi drodzy, i mamy wieczór, zbliżamy się do losowania nagród z zakupionych cegiełek. Tam się w oddali pali ognicho, a wszyscy tutaj są, którzy zakupili cegiełki.
Zrobiliście po prostu mega sprawę. Sprzedaliśmy 108 cegiełek. Dwa słowa prywaty. Chciałabym Wam opowiedzieć o chłopaku, dla którego zbieraliśmy dzisiaj kasę. To jest brat mojej przyjaciółki z dzieciństwa. Zginął w wypadku potrącony, kiedy udzielał pomocy. I w jego niestety rodzinie zdała się tragedia, bo on zginął, a jego żona jest na wózku inwalidzkim. Została czwórka dzieci, więc cała ta kasa naprawdę się nie zmarnuje, którą płaciliście. Chciałabym podziękować wszystkim, którzy przyczynili się w ogóle. Bardzo Wam dziękuję. Chciałabym też podziękować sponsorom. Wy jesteście tymi sponsorami tej rodziny, ale chciałabym też podziękować ludziom, którzy mimo wszystko jeszcze coś od siebie dali. Taką firmą, która naprawdę zawsze nas wspiera, jest firma Elcamp, grupa Elcamp i El Campero. Również firmą, która zawsze nas wspiera, jest firma iCamp. Zawsze robią dla Was fajne zabawy, fajne rozrywki, więc im też bardzo dziękuję. Nieodłącznymi gośćmi naszych zlotów jest rodzina. Rodzina, która tak naprawdę kreuje trendy, ale też zwiedza świat i pokazuje Wam, co możecie też fajnego zobaczyć. To są Jacaki, życie na maksa.
I nasza ekipa już wstała, muza już leci od rana. I już się bawimy.
Zapraszamy!
Także słuchajcie, niektórzy już wstają, ale jeszcze mnóstwo ludzi śpi. A mamy godzinę 9, przypominam. Ale jest słoneczko, kolejny dzień, fajnie będzie wyglądał. Maciek na wprost, cześć Maćku. Tak jest, także zaczynamy kolejny dzionek. Za chwilę śniadanie tutaj u Karoliny na naszej dolinie, oczywiście pyszna drożdżówa. Wszyscy za chwilę zlotowicze się będą schodzić, a potem co? Zapraszam was na zumbę. Idziemy dalej. I cisza, faktycznie cisza. Fajnie, pogoda się udała, jest trochę ekip. Andrzejek z Renatką jeszcze śpią, uszyję na miarę. Jakbyście chcieli maty termiczne na swojego kampera czy coś, to namiary podam w opisie pod filmikiem. A zresztą tu telefon macie na banerach, więc można sobie jakieś zamówienie złożyć.
Czyli zobaczcie, boki, maty do kabiny, przednie i szereg innych rzeczy, które Andrzej z Renatą szyją dla nas. No a my tu, na stałym naszym miejscu, jeżeli chodzi o te zloty. Czyli zaraz za sanitariatami mamy food trucka. Pamiętajcie, że tego food trucka nie może zabraknąć na każdym evencie karawaningowym. A tu jesteśmy ustawieni.
Hop, hop, hop. Dobrze. Uwaga, hop, hop. Jedna strona, druga, hop. 3, 2, 1, hop.